Siemla nie jest, minimum siemla. Lubi siemla, ale to już nie.
Dzisiaj lot Choszczno, niedziela.
Coś tu jest, zobacz, 3 lata. Trzy mogą.
Tutaj 5-6 gołębi bodajże lotuje.
Nie 5, ty, nie będą wleźć.
180 km. Kibice. Gołębie zostały wypuszczone o 8:25.
Kładź, kładź, kładź. Kładzie do środka.
Roman i Jan Sękowscy.
Tego tak jak wejdzie, bo nad mordo się wleci. Wleci się wleci. Jeszcze jeden. Grzechu jeszcze jeden. Jest, piątka jest. Ile tak było? W minucie.
Ile jest zarejestrowanych, Roman?
W minucie chyba 5. Albo 6, nie wiem. Jest dobrze, jest dobrze. 6 w minucie.
6?
Patrz.
Najważniejsze, że dzisiaj nie latały za długo w powietrzu. Bo są kolejne gołębie.
Roman coś tu chyba będzie zaraz.
O,
Biją, biją, biją chyba. I jadę do Jana, zobacz.
pięknie.
A to nie mogę nie być, to coś wysoko. Tu coś się patrzy. Grzechu, Grzechu.
Tam z tyłu ma gołębnik kolega z naszego oddziału.
No chodź, chodź. Latają, zobacz. Mistrzu, prezesie, zobacz. Prezes. Prezes 8 lat, a prezes.
Uuu.
No, żeby no chcieli lądować.
44 Roman dałeś, tak? Dzisiaj. Gołębie podochodziły z różnych lotów.
32 na komputerze. Tak mi na tak. Nie. Chodź. Wewa. Wewa. Do środka. Już idziemy. Idziemy. Pięknie. To niebo nasze. To niebo nasze. Albo co zrobi. To może był jakąś lodowca. Ty, nie za bardzo. Ja to może ja bym nie. Chodź. Chodź. A może jednak. Grzesiek, zobacz, zobacz, zobacz. Chodź, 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 chodź. Batem go, batem.
O, dziś konkurs będzie parę minut trwał pewnie, co?
No, patrz, batem, batem, batem. Batem go. Batem. Batem, batem. O, pięknie, batem. Batem go. Pięknie. To jest, to ty, nie, to ja, no to wtedy stalowy. Jak to zobacz. Jak to jest, jak to na klatkę. Bo mi, ja widzę, robię tym batem.
13.
I jeden numer, i mu na
O który był pierwszy? Przeczytaj tam.
Nie wiem, ja tam się nie znam.
Zobacz. Jan, zobacz, o który pierwszy był, ja?
Ja ci zaraz powiem. Co, muszę tam co nie ma. Oni mają lepsze. 18 jest pierwszy.
10:18 pierwszy.
18:46 drugi. 18:59 trzeci.
Chodź!
19:02 czwarty i 19:03 piąty.
No idź, obydwa. No idź. No nie, kombinuj. No idź.
Tutaj praktycznie nad głową nam przyleciał.
Zobacz, zobacz, nad głowami, zobacz. Zobacz, siadaj, siadaj, siadaj. Zobacz.
No idź.
No za tym ty czekasz tu? Bo już był prawie, ale no teraz weź mało. Dobra.
<laughs> O, jeszcze jeden jest.
To strzela, co?
Jeszcze jeden, Roman. 2, 3, 4.
Teraz
Oj, znów pełno jest.
Ten jeden Sebastiana czapkę uderzył.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Chodź, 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 chodź.
No, Sebastiana czapkę jeden uderzył normalnie.
<laughs> Ale się nie boją, nie?
Nie, w czapkę do ciebie. Ty. Ojej. To 18, dziewiąta?
O, patrz, co u niego robię.
Nie, dziewiąta, tak?
Chodź, chodź.
Zobacz, zobacz, co u niego się dzieje. Patrz, patrz. Ale poszły.
No jaszcząb tutaj zaatakował.
Ale zaatakował, jasno.
Kurka.
Co za gnój, zobacz.
Tam poszedł.
Pierdolony, zobacz, co poszło. Jana rozbite ptoki, wszystko wciąż, zobacz, co poszło. Januszowy tam, no Januszowy chyba tam uderzył.
A wasze też tam są.
Też, jo, Janusza. Janusza.
Chodź. Ale atakował.
Ale sprint dostały, zobacz znowu. A jest! Ale wziął go! Kurde.
Gdzie on jest? Zobacz. Już mamy się drugie.
Nie, nie, nie wziął.
Nie wziął.
Lata, lata.
Lata?
Aha.
Zobacz, kiedy...
Ojej.
Fajnie go zanurkował.
Tutaj można było na żywo zobaczyć, jak atak jaszczębia i o, jak te gołębie się rozbiły. No akurat tak gołębie przylatują.
Co tu jest? Ja ci mówię.
Nie, nie złapał.
No mógł, że nie złapał, że...
Nie, nie, bo popuścił.
Ale po blisko już niego, za nim. I 0-2. Te piąty. Od tego my wiesz, od tego ci...
Tutaj widzimy, jak ten jaszcząb te gołębie porozbijał. No nie wiem, tu około 10 albo i więcej gołębi lata.
Widzisz, zobacz. Ale jest. Ale zobacz, co tu jest, kotłowina. Kotłowina jest. Kotłowina jest normalnie. Patrz, dwa są, zobacz, Grzesiu, zobacz.
Ojej.
Ja pierdolę.
Tu 10 albo i więcej gołębi jest.
Chodź, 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 chodź.
Zobacz, co się dzieje.
Chodź.
Oni zaraz
Tam wysoko, zobaczcie, u góry jeszcze są.
Ale ile, no mówię, zobacz, cały czas. Patrz, dochodzą, Grzesiu.
Chodź. Chodź.
U góry dochodzą, zobacz.
Chodź.
To on przeleci całą trasę, a na koniec jeszcze
Chodź.
jaszcząb go ściągnie. O, tutaj ta grupa.
O, teraz piękne uderzenie. Jest ile? 3, 6, 7, 8 sztuk.
8.
Następne lądują.
No idź.
Dobra, jeszcze właśnie
9.
Jest kakałek.
kakao, kakao.
Skąd?
O, 10.
No już, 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 już.
Czekaj, Roman.
Co? No idź. Chodź. Chodź.
Ty to nie ma. Grzegorz. Jo, to jest Grzegorz chyba. Ty stalowi. Ty zobacz, patrz.
Chodź.
Weź go, ten, weź go widz.
Chodź.
I go wypuścili.
24, tak? Która godzina? Czekaj.
Jeszcze jeden jest, 25.
Jest, jo, patrz, zobacz, tu jest.
10:26.
Chodź.
Zobacz, Grzegorz, dużo. Zobacz, Grzegorz, o. Ale wysoko, jo, ale zobacz tego. Ale wysoko, jo, jo. Patrz, ty, lata tak było.
10:26. Chodź.
Tutaj dosłownie pomiędzy nogami.
Chodź.
O, ale piękny lot.
Będzie ci pobierał.
Co za pogoda, nie? Ładna dzisiaj, nie?
Piękna pogoda, chyba loty, taka pogoda, wiesz?
Cały tydzień padało, a...
Chodź.
Co to zrobią warunki atmosferyczne, nie? Korzystne.
Jo, to no wiatr dobry, jo, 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 no. To jest, zobacz, to bij, a tędy nie!
Chodź.
Wlotem, nie drzwiami. Nie drzwiami, nie drzwiami. Głowa, gdzieś to mi się to... Ja wiem.
To ile leciały?
To staje.
Niecałe 2 godziny, nie?
No ile było czasu? No, 20 minut, 9 do 2 godzin.
No myślę, że około 9, blisko 100 na godzinę dzisiaj.
Chodź, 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 chodź.
Dwa chyba, jo?
Czerwony.
Jo, tak, Grzegorz, kakao, jo.
Czerwony jest, czerwony.
Drugie kakao chyba, tak, jest drugie kakao.
5 około, nie? Roman.
Jest drugi kakao.
Chodź.
Pokaż, Roman, ten twój bat.
Zobacz, tam. Jakiś był to ucichło stary.
Kakao drugie, tak? To jest ten kakao nazywasz?
No.
Kakao i uważaj, bo teraz będzie.
<laughs> Oj, uważaj.
Galop, galop, panowie, panowie.
No, mówi panie.
To jest samica, Roman.
Panowie i panie.
Panie, panie. Ty, ale te ładnie. No, Sław i Krzychu, jo, bo my mieli dwa klatki chyba. Patrzę przywieźć mi to, ładnie. Jo, i ładnie, tym razem ładnie, bo myślałem, że tam to ten i ten stary ładnie. Też ładnie. Ten przywiózł.
<laughs> Kto kładł?
30.
Machola. Do czarnej wody, nie?
30.
30 w tej chwili.
Ten też to
Także lot praktycznie
Chodź, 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 chodź.
bardzo udany. O której był ten pierwszy gołąb? 18 po. W tej chwili jest 28. Jest 30 gołębi z 44 wysłanych.
Chodź.
Pokaż grzyby.
Takie podsumowanie tutaj.
Lotowe.
Syn kolegi Jana tutaj był na grzybach przed chwilą. Tutaj borowiki, jak widać, już się w naszych lasach też pokazały. Co tam jeszcze masz?
Brzozak i kurki tam jakieś drobne, no.
Kurki i brzozak jeden, nie? Ale już w liściastych bardziej niż w iglastych.
Tak jest, liściastych.
Liściastych. Roman, podsumowanie robimy lotu.
Wszystko w lata.
Podsumowania to w zegarach.
Która jest godzina?
Tu jest wszystko w lata.
No ale my widzieliśmy przylot, ja myślę, że będzie dobrze, nie? Ile w tej chwili jest? 10:18 był pierwszy. Jeden jest na dachu.
10:42. 33 są.
33 w zegarze. Ten jest 34, tak?
Tak.
Do mekawiczka dzieje.
No także ja myślę, że lot.
No, gdzie ten ląduje? No drzwiami idzie, to ja wiem.
Roman.
Drzwiami, zobacz. Drzwiami, zobacz, zobacz. A na kabina, komputer śmiegu.
Tam nie ma anteny, powiedz mu. <laughs>
Na komputer, no. Jo, ten dobry.
No chodź, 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 chodź. No idź.
Ten widać nie miał ciągu do gołębnika.
Kombinator.
10:18 pierwszy. 10:41 33. Także już
Jo?
jesteśmy po locie praktycznie.
Jo, bo to jakbyś wyróżniał, to ci będzie kurwy się do chuja. A mnie nie,
Może Roman to nie twój.
to jest słabszy, albo to, nie.
Także lot można uznać za udany. No z wiatrem się zapowiadał prawie 100 na godzinę, także najważniejsze gołębie
Ale wygrali, że nie Karol rada. A reszta ludzie.
sobie poradziły. Nie przeleciały, bo przyszły z kierunku. Także dobry lot. Tutaj Roman specjalne na przywitanie gołębiu daje tutaj mlecz pocięty. Krwawnik to się nazywa fachowo.
Chodź, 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 bo zielone się skończy.
Nie, krwawnik nie tylko, jak mlecz inaczej się nazywa?
O jest. Mniszek lekarski.
Mniszek lekarski, o właśnie.
Mniszek i niech się spieszy, bo ostatniej nie dostaną.
Przed chwilą doleciał kolejny gołąb. 35 zarejestrowany.